Zmiana typu konta z konta użytkownika standardowego na konto administratora w Windows 10. Loguję się na konto administratora. Następnie klikam prawym przyciskiem myszy na przycisk Start, wybieram panel sterowania oraz konta użytkowników, zmień typ konta. Tutaj mogę zmienić typ konta. Wybieram konto lokalne i klikam zmienić typ konta. Mam wybrane konto standardowe, mogę zmienić konto lokalne na konto administratora. Co się stanie, jeżeli będę chciał zmienić typ konta administratora? W tej chwili mam jedno konto administratora, więc nie mogę zmienić jego typu. Muszę mieć przynajmniej jedno konto administratora na tym systemie. Ale gdy zmienię sobie konto lokalne, typ tego konta na konto administratora, klikam zmień typ konta, cofnę się do konta administratora, klikam zmień typ konta. W tej chwili mogę zmienić typ tego konta na konto standardowe. Oczywiście nie chcę tego robić. Zmienię z powrotem typ konta lokalnego na konto standardowe. To była zmiana konta, zmiana typu konta użytkownika z konta standardowego na konto Microsoftu. Robimy to z poziomu konta administratora. Pamiętamy przy tym, że na systemie musi być przynajmniej jedno konto administratora. Czyli jeśli mamy jedno konto administratora, jedno konto lokalne, to nie możemy zmienić typu nazwy, typu konta użytkownika z administratora na konto standardowe, dlatego że w tym momencie nie będziemy mieli konta administratora na systemie. Musimy mieć przynajmniej jedno konto administratora i zmiany dokonujemy właśnie z poziomu konta administratora. Proszę, zostaw komentarz, odwiedź moją stronę itsbierg.com i dziękuję za oglądanie.